Siemanko, witajcie moi drodzy. Dzisiaj troszeczkę nietypowo, nie będzie zwiedzania, ale będzie o gadżetach, które nam umożliwiają nagrywanie takiego zwiedzania. Porównamy dzisiaj dwie kamerki. Będziemy porównywać D J I Osmo Pocket trójkę z Soniakiem F D R A X pięćdziesiąt trzy. Cena D J I kupicie już od dwóch trzystu, dwóch czterystu złotych. Natomiast polecam, e, w większym pakiecie, kosztuje koło trójki. E, powiem Wam, dlaczego warto za chwilę. Natomiast Soniak, e, pięćdziesiątki i trójki jakoś nie widziałem w internecie do kupienia. Jest czterdziestka trójka i ona kosztuje jakoś trzy osiemset, trzy dziewięćset. E, za pięćdziesiątkę trójkę dwa lata temu dałem trzy i pół tysiąca. Obie kamerki w zasadzie uruchamiają się podobnie. Wystarczy w Soniaku otworzyć ekran, natomiast w D J I wystarczy tylko go obrócić i kamerka jest gotowa do nagrywania. Tak samo wyłączamy. To nie będzie film o danych technicznych, tylko zobaczymy, która kamerka będzie dla nas lepsza, wygodniejsza. Zrobimy takie po prostu proste testy. Najpierw sprawdźmy szerokie kąty obu kamerek. Dodatkowo w powiększonym zestawie D J I macie nakładkę na obiektyw, który zwiększa Wam szerszy zakres widzenia. Teraz sprawdzamy Soniaka i mam wrażenie, że D J I ma szersze kąty. Jeżeli chodzi o kręcenie vlogów, D J I na pewno będzie wygodniejszy, tam obraca się obiektyw, w Soniaku obraca się tylko ekran. Wiadomo, taka konstrukcja. D J I ma trzyosiowy gimbal, który powinien dobrze stabilizować. Natomiast, e, Soniak ma pięcioosiowy system Active, coś tam. W każdym razie widzicie, jak porusza się obiektyw. Zatem sprawdźmy, jak w ruchu nagrywa Soniak. Niestety w Soniaku im większa rozdzielczość, tym te drgania będą gorzej tłumione. I czas teraz na ten sam test kamerą od D J I. Tutaj stabilność powinna być zdecydowanie lepsza. Tak jak mówiłem przed chwilą, w D J I obraca się obiektyw. Dodatkowo gimbal będzie się obracał, śledził naszą twarz. Za chwilę przetestujemy podstawowe funkcje obu kamer, jakość nagrania, statyczna w ruchu. A teraz o długości filmowania, ile, na ile wystarczają baterie. Bateria D J I-u przy cztery K to jest jakieś sto sześć minut nagrywania. Ale jeżeli kupicie ten powiększony zestaw, macie dodatkową baterię, która wydłuża czas nagrywania o około sześćdziesiąt dwa procent. W Soniaku czas nagrywania to jest cztery K dwie i pół godziny. Wiadomo, mniejsza rozdzielczość, ten czas się nieco wydłuża. Pewnie, jak się domyślacie, obie kamery nagrywają w rozdzielczości cztery K, przy czym, e, kamera Sony nagrywa wtedy dwadzieścia pięć klatek na sekundę. D J I pewnie słyszeliście, że sto dwadzieścia, ale to jest tylko pół prawdy, bo sto dwadzieścia klatek na sekundę nagrywa w zwolnionym tempie slow motion, natomiast przy zwykłym nagrywaniu jest to sześćdziesiąt klatek. Mamy za sobą fontannę. Sprawdźmy w obu kamerach nagrywanie w zwolnionym tempie. Sprawdźmy teraz jakość, takie statyczne nagranie i jak kamera radzi sobie pod słońce. To jest kamera D J I. D J I.
Teraz kamera Sony. Przetestujemy teraz w D J I-u śledzenie obiektów. W D J I-u jest to zdecydowanie łatwiejsze, ponieważ dodatkowo porusza się gimbal i będzie chciał utrzymać wasz obiekt w centrum kadru. W Soniaku sprawa jest już trudniejsza. Tutaj musicie sami utrzymywać obiekt. Teraz kolejny parametr kamery, który Was zainteresuje. Kamera Sony ma dwudziestokrotny zoom optyczny. Natomiast w przypadku D J I, kiedy kręcimy w rozdzielczości cztery K, jest to tylko dwukrotny zoom i to w dodatku cyfrowy. W mniejszej rozdzielczości Full H D będzie to czterokrotny zoom cyfrowy. Funkcja śledzenia obiektu D J I-u jest w mniejszej rozdzielczości dwa i siedem K. Zdecydowanie prościej robi się to kamerą D J I-a. Zwłaszcza że w Soniaku, e, od ekranu, e, strasznie odbija się słońce. Ekran jest co prawda większy, Ale w słońcu lepiej radzi sobie ekran D J I-a. Natomiast no nieraz nie widzicie obiektu filmując na ekranie, filmując kamerą Sony, ale macie tutaj wizjer, także tym można się poratować. Dobrze to działa. Teraz sprawdzimy przyspieszony film, jak, jaki wyjdzie efekt. W D J I-u bez problemu mamy taką opcję, natomiast w Soniaku e, są tylko zdjęcia poklatkowe, a to najwyżej później w programie przyspieszymy film. To zaczynamy. Teraz test dźwięku D J I-a. To jeżeli chodzi o mój głos, D J I będzie miał jedną przewagę. W zestawie powiększonym dostajecie bezprzewodowy mikrofon. Ale za chwilę go wyłączę i zobaczymy, jak kamera daje radę bez tego gadżetu. Hej, moi drodzy, troszeczkę wieje. Jadą, jadą wozy kolorowe z silnikami spalinowymi. Halo, halo, czy mnie słychać? I jak mnie słychać bez mikrofonu? A jak mnie słychać teraz z mikrofonem? Pewnie dużo lepiej, ale to się okaże przy montażu filmu. Ok, już samochody startują ze świateł. Soniak dosyć dobrze e, zbiera dźwięki, <coughs> ale w przypadku, kiedy ja mówię do kamery, no to już niekoniecznie będzie tak fajnie. Ale wrzucimy zaraz film na program i przekonamy się, czy cokolwiek nie słychać pośród szumu silników.
Także tutaj mamy nagrywanie dźwięku Soniaka. Dobra, moi drodzy, żeby nie przedłużać, został nam jeszcze tylko jeden test. Jak kamery, obie kamery radzą sobie z małą ilością światła. Sprawdzamy teraz, moi drodzy, jak radzą sobie kamery wieczorem podczas słabego światła. Teraz kręcę D J I-em, bez na razie żadnych dodatkowych ustawień. Teraz czas na kamerę Sony. Za chwilę przejdziemy się jeszcze jedno miejsce, w którym będzie ciemniej.
Porque los vidrios antiguos se, se, se conservaban mejor.
Teraz D J I z funkcją nagrywania mało światła i na ekranie niewiele widzę. Zobaczymy, jak to wyjdzie przy montażu. Teraz kamera Sony. Również na ekranie niewiele widzę, ale to jest na razie zwykły tryb nagrywania. Soniak ma nocny tryb nagrywania w podczerwieni. Dosyć dobrze to daje radę w ciemnych pomieszczeniach. Teraz też w sumie na ekranie niewiele widzę. Zobaczymy dopiero, czy będzie jakiś efekt przy montażu. D J I ma jeszcze jedną przydatną funkcję. Jak widzicie, nagrywanie w pionie. Jeżeli nagrywacie shortsy, TikToki, to na pewno ta funkcja Wam się przyda.
To byłoby na tyle z dzisiejszego testu, moi drodzy. Fakt, że najlepsze porównanie, jakbym miał dodatkowo jeszcze kamerę sportową typu GoPro, ale niestety takowej nie posiadam. Moim zdaniem najwygodniejsza w użytkowaniu, dająca więcej możliwości jest kamera od D J I. Wybór oczywiście należy do Was. Trzymajcie się. Hej! I życzę Wam na koniec jeszcze ciekawych ujęć z wakacji.